Cześć wszystkim, witam was w nowej serii na kanale. Rozpoczniemy sobie dzisiejszego pięknego dnia serią z gry Sonic the Hedgehog dwa, czyli drugiej części e, oryginalnych gier o Sonicu, wydane jak widać w, le- w prawym dolnym rogu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim przez Sega. Od pierwszej części ostatniego odcinka minęły cztery miesiące, więc już tak trochę czasu mm, mieliśmy od początku od oryginalnych gier Sonika, chociaż od gier ogólnie o Sonika nie mamy za dużo przerw dzięki jednej sobie, ale jakby spoko, nie? Dużo tych tam flażówek się nazbierało i jakby nie krytykuję tego tak mocno, bo za dużo osób na YouTubie to tak średnio pokazało w ogóle, że takie gry istnieją, więc może i dobre, że faktycznie je tam pokazywałem. No ale w każdym razie, bądź co bądź, oryginalne gry jednak, no, bądź, no po prostu lepsze są, no ciężko się z tym, prawda, nie zgodzić. Sonic the Hedgehog drugą część można niby grać w dwie osoby, ale ja wybiorę tryb jednego gracza, ponieważ nie chcę się za bardzo męczyć z dobieraniem czy szukaniem osób odpowiednich do gry. W grze jest troszkę ciężka sprawa, jeżeli chodzi o udźwiękowienie, ponieważ z jednej strony zbieranie jakichś krążków i atakowanie przeciwników jest um, dosyć głośne, tak sama muzyka jest trochę cicha. Nie za bardzo rozumiem, czemu akurat tak zrobili w tej grze, ale no cóż, um, może nie będzie to bardzo przeszkadzało, a jeżeli będzie, no to najwyżej pomyślę nad tym, żeby... O, ciekawe. <laughs> Żeby ewentualnie może gdzieś w konfiguracji to naprawić, o ile będzie to możliwe. A tego nie za bardzo wiem. Drugą część Sonika oczywiście grałem tak samo jak w jedynkę i tam w parę innych części. Pamiętam z niej jedynie tyle, że jest lepsza od pierwszej części, a <laughs> za dużo poza tym nie za bardzo. Co za cwaniak ta małpka z kurde kokosami jakimiś. Jest lepsza od pierwszej części, ale z drugiej strony jest też... Hmm, właśnie, czy jest trudniejsza? No, jak na pierwszy zone może, ale w sumie trudno hmm, powiedzieć, <laughs> bo dawno też nie grałem w takie szybkie giereczki, więc może to jest kwestia przyzwyczajenia, aniżeli um, po prostu ciężkości gry. E, tak samo jak w pierwszej części niestety... Oj, oj, oj. Tak samo jak w pierwszej części niestety takiej drugiej nie udało mi się przy pierwszym graniu e, przejść na sto procent nigdy. Nie było to dla mnie celem przy pierwszym podejściu do tej gry. Bardziej chciałem te giereczki po prostu przechodzić jedna po drugiej. Dlatego też i w tej części nie ogarniam, jak wygląda sprawa z bonusami. Znaczy dobra, może nie będę tak oszukiwał bardzo. Sprawdziłem w internecie mniej więcej, o co chodzi z odblokowaniem bonusów. No, przy, przypomniałem sobie tylko, bo jak się okazało, to te bonusy są dokładnie takie, jak jakby zapamiętałem, kiedy grałem pierwszy raz. Więc chyba ciężko mówić o spoilerowaniu sobie nich, nie? Tam na górze jest coś ciekawego i chętnie bym się tam dostał po tych platformach. Mamy oczywiście standardowo, mm, jeżeli dobrze przypuszczam, dziesięć minut na poziom, więc o, w tych pierwszych możemy się tak naprawdę pobawić. Nikt nam za to nie urwie głowy. Chyba. <laughs> Chyba że robotnik wyjdzie z siekierą, oj. E, no, w tej części mamy oczywiście też Tailsa, nie? Ale ten Tails, no, za dużo nie robi, sobie stoi. Znaczy, lata czasem za nami czy coś, ale robi coś konkretnego? Chyba nie za dużo. Aha, i akurat nacisnąłem checkpoint, mając czterdzieści osiem ringów. Ciekawe, czy tutaj też jest... O, okej. Mm, tak samo jak w pierwszej części, że za sto krążków mamy zdrowie. To na pewno trzeba będzie sprawdzić. Mm, a jeżeli chodzi o to, czy za pięćdziesiąt coś jest, bo też może być. Nie mam pojęcia. <laughs> To też trzeba będzie z pewnością sprawdzić. No a tymczasem sobie kończymy pierwszy z poziomów. Tak, i zebraliśmy pięćdziesiąt krążków, ale nie dostaliśmy za to żadnego bonusu. No to trzeba będzie w takim razie mocno ogarnąć. Ale cóż, w pierwszej części jak e, zacząłem serię, to też przecież na początku nie za bardzo ogarniałem tych bonusów i raczej było tak, że robiliśmy te bonusowe poziomy troszeczkę później. Ała! Troszkę bardziej później, jak już ogarnęliśmy mniej więcej w ogóle jak, na jakich zasadach ta gra działa. Może będzie po prostu podobnie w tej części, że na początku skupimy się bardziej, czy ogarnąć sterowanie, rozmieszczenie poziomu i tak dalej. W ogóle muzyka się przyspieszyła od tego, jak wziąłem ten, tę, tą stópkę. Bucik, przyspieszenie. Znaczy tak, jeżeli się okaże, że te mm, dźwięki różniaste nie są aż tak głośniejsze od muzyki, to może i nawet jeszcze potem podgłośnię tą grę, no ale jak spojrzałem na O B S-ie, niby wygląda, jakby były dosyć głośne, więc no, trudno mi stwierdzić, tak naprawdę. To już będzie trzeba jeszcze po prostu sprawdzić. Dobra, i w końcu nie zebraliśmy jeszcze żadnego checkpointa, a mamy już pięćdziesiąt kryształów, znaczy tam ringów. O, nie mogę się spojrzeć na dół, <laughs> ale lipa. Zobaczmy sobie. O, jest i checkpoint. O, i co teraz?
Tak, to jest bonusowy poziom, który polega na e, wyścigu z Tailsem. I muszę zdobyć czterdzieści ringów i prawdopodobnie nie wpakować się w żadne dziwne niebezpieczeństwa w stylu kolców albo czegoś w tym rodzaju. Czy Tails też potrafi zbierać? Tak. A, okej. I to jest tak, że e, się sumują ilości. No i dobra, super. Chyba już zebrałem wystarczającą ilość. Cool. Super. A teraz osiemdziesiąt, co? Okej, ten bonus jest troszeczkę dłuższy niż przypuszczałem, że może być. A, co chyba nie za bardzo mnie cieszy, ponieważ to oznacza, że będzie więcej możliwości właśnie wpaść w jakieś głupie bomby. I nie będzie to zbyt przyjemne, zwłaszcza jak wyskoczą nam... O, tu za rogiem, ja pierniczę, jak ta grafika niby udaje trzy D, ale z drugiej strony to jednak to jest pewien dwa D i... A, trochę ciężko. Oby tylko te kolce się pojawiały mniej więcej tak, żebym zdążył je zobaczyć, ja pierniczę na przykład. No teraz nie wiem, co powiedzieć, ale udało się ominąć, więc chyba dobrze. Ale ryzykowne to było w rzeczy samej. sto trzydzieści mam już ponad, wow. Tych krążków. O, jest i Emerald. Not enough rings. O nie! A! Miałem zdobyć sto czterdzieści cztery. Znaczy tam sto czterdzieści, żeby zdobyć tam krąż Emerald Chaosu. Nie było to niestety wystarczająco. No cóż. Czyli wygląda to, że trzeba będzie się starać trochę bardziej <laughs> zbierać te krążki. Hmm. No to jest... No pierwszy raz tak zobaczyliśmy ten bonus, więc to chyba nie dziwne, że tam nie poszło nam najlepiej. Ale z czasem jak się przyzwyczajamy do tego, na pewno tak samo jak w tam poprze... Ojej. Tak samo jak w pierwszej części, tutaj też niestety nie ma zapisu. Co trochę boli. Ale przynajmniej, o, daje możliwość, że... Wow, jeszcze raz bonus. <laughs> Przynajmniej daje taką możliwość. Nie daje możliwości zapisu, ale za to emulator daje, więc um, będę z niego na pewno korzystał, żeby nie nagrywać w całej serii naraz, tylko tam pewnymi um, mm, no po prostu przerwami. <laughs> Tak będzie najlepiej. Dobra, teraz już wiemy, że trzeba zebrać sto czterdzieści. Um, to trochę boli. Ale dobrze, no jak, może jak ogarnę mniej więcej. Zauważyłem, że zawsze, jeżeli skręcamy w lewo albo w prawo, to te krążki są mniej więcej, no właśnie, po tej stronie odpowiedniej od skręcania. Tak mi się wydaje. Tak, to jest dokładnie tak. A potem się wraca na środek. Dobra, może z taką informacją się uda zyskać nieco więcej tych krążków. O, o.
Dobrze pamiętałem, super. Teraz tylko, żeby jeszcze jakoś wyśrodkować e, Tailsa, znaczy Sonika, a żeby Tails tak w miarę też sięgał ich. Jeszcze jedenaście, a zapomniałem. A, to było słabe. Teraz z prawej strony będą coś? No jedynego nam zbrakło. Co? Ale spoko. Ciekawe, czy te specjalne poziomy bonusowe, to czy one będą takie same w kolejnych etapach? Pewnie nie, pewnie będą jeszcze trudniejsze. Hmm. <laughs> No ale nic. A, i to jest już koniec poziomu. Albo nie? Jeszcze nie? Och, ty, przecież to Eggman. No spróbuję atakować. Oj. I jedzie jakimś świdrem. Tails, uważaj, bo cię dogoni. A ja w ogóle nie mam żadnych krążków. Ani nie zachowałem sobie, ale dobra, ten pierwszy boss to przynajmniej nie jest jakiś ciężki. Eee, za to jeżeli nie pomyliłem gry, to finałowy boss w tej grze to będzie jeszcze bardziej przerąbany od pierwszej, więc no, czekamy na to wszyscy. Jeżeli będzie taka sytuacja jak w pierwszej części, że będziemy powtarzać te poziomy od nowa, bo no na przykład nie będzie mi się chciało aż tak oszukiwać, żeby przy każdej śmierci na przykład wczytywać etap od nowa. O Jezus, to było pułapka. No to wtedy będę po prostu zmuszony, żeby tam wracać na nowo do poprzednich etapów, ale wtedy będę powiedzmy zapisywał bonusowe poziomy, a przynajmniej udane bonusowe poziomy. I w ten sposób może uda się też i tą grą przejść na sto procent. I tym razem już powinno dać nam coś więcej to. Aha, Chemical Plant Zone pierwszy. Hmm. Niby dopiero jedenaście minut. Ale szczerze mówiąc, może jeszcze pograjmy. Kurczę, ten zone pierwszy całkiem krótki. Względem pierwszej części skończy się o wiele szybciej. Hmm. To może oznaczać, że te o, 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 że te poziomy w drugiej części są nieco krótsze. Ciekawe, czy to oznacza, że jest może więcej, czy mniej. Muzyka interesująca, jesteśmy w ogóle w mieście jakimś. O, a co to za pajęczak? O nie, to są te miny. Mogę ich załatwić, czy... Nie wiem. A może ich ominę po prostu. Ha. Muzyczka też sobie jakaś techno przygrywa. W ogóle... Mi, mi się coś chyba pomyliło, ale wydawało mi się, że w tej części można sterować Tailsem. Znaczy, nawet jeżeli nie gra się na dwie osoby. Hmm. Coś mi się musiało najwyżej pomylić. Może w trzeciej dopiero była taka funkcja, może. Kurczę. Nie powiem, że mi się bardzo te gry, hmm, że je odróżniał, czyli trochę mi się mieszają. Ale może i jest coś takiego dopiero w trzeciej części, że można inną postacią zagrać. Jak ten gość strzeli, bo ja się go boję?
Dobra, zdążyłem od niego uciec. osiemdziesiąt cztery te krążki. I zaraz chyba będziemy mieli... A, zabrakło jednego krążka i mielibyśmy zdrowie. A gdzie Tails w ogóle nam zniknął? O, jest. Chyba jak nam... O. Gitara, czwarte zdrowie. E, chyba tak, chyba tak jest w tej grze, że jakbyśmy mieli e, stracić z oczu Tailsa, to on po prostu sobie tam... Po, co? Po, po prostu podleci. Aj, straciliśmy wszystkie krążki. Aj, aj, aj. A, to był koniec pierwszego etapu. Nawet nie dotknęliśmy żadnego checkpointa, co? <laughs> Krótkie dosyć. Minutę czterdzieści dziewięć sekund się nam udało. A ja tam wtedy od tego żelu tak dostałem to obrażenia, no troszkę od niechcenia, no bo kurczę, wcześniej też byliśmy w takiej sytuacji pułapkowej, że był żel, ale udało się tego uniknąć, e, bo tak jakby tak prawie że normalnie ten żel przelatywał tak w kółko, a tam sobie przepływał raz w jedną, raz w drugą. O, sekret. Więc to mnie tak zmyliło troszeczkę. Dobra, proszę mnie tu naprawić. O, uważaj, to jest. Ale by go zgniotło. <gasps> Tam są krążki nieśmiertelność. Dobra, jak tam się dostać? A, no nie w ten sposób chyba. Kurde, no. A to się da tak trochę, żeby to spadło z powrotem? Aha. Jeżeli, musia, jeżeli muszę odejść jakoś bardzo daleko, nie wiem, czy w ogóle będę w stanie zaraz wrócić tam. A po co tutaj jest ta skoczka w ogóle? Nic ona nie daje. Dobra. Teraz się udało. O, sorry Tails, nara. <laughs> Bierzemy nieśmiertelkę. E, bierzemy nieśmiertelkę. Bierzemy nieśmiertelkę. A tak, bo tutaj jest spin dash. Właśnie. <laughs> Muszę o tym pamiętać. Bo właściwie on jest taki mm, do, dosyć istotny jednak. Na tyle on jest ważną rzeczą, ważną mechaniką, że aż powstawały haki zresztą do pierwszej części, które umożliwiały go robić. Ale to jest takie, takie pójście na łatwiznę troszeczkę. Aha, po, po cóż mi była ta nieśmiertelność, skoro już skończyła? Nie mam pojęcia, ale weźmy sobie tutaj wyżej. Skoro nas tu platformy prowadzą, to może się tu i opłaca iść. A może nie, zobaczymy. A, chyba się opłaciło, bo dostaliśmy kolejne krążeczki. Jeszcze tylko trzy i będziemy móc wejść do bonusu, o ile się jakiś tam pojawi. Jeszcze mm, przed oczyma. Oj, oj. To było dosyć bliskie, nieprzyjemne. Szybko, Sonic. O ile to będzie jakiś checkpoint. Kur... O! A tam w ogóle można zejść. Nie wiem, czy tam nie jest pułapka. Może jednak nie. Wolę uniknąć tego. Oj, oj, szybko, szybko.
W pierwszym poziomie tego etapu nie było żadnego checkpointa, albo nie wiem, jakimś sposobem go ominąłem, a... A czy w tym jakiś będzie? O! Ukrytość. Kolejne krążki. No jakby jakiś checkpoint był, to by było spoko, bo moglibyśmy... O, właśnie, pójść do bonusowego poziomu. I zobaczmy, czy będzie inny niż w pierwszym etapie, czy będzie taki sam. Bo jeżeli wszystkie te bonusy są takie same, w każdym etapie, to by było w porządku nawet. Ale może być też tak, że te bonusy... O, Sonic nie zjeżdża. Znaczy po jakimś czasie dopiero. <gasps> Dobra, to jest ważna informacja. Bo może być też tak, że te bonusy są takie same tylko dla emeraldów, które nie są jeszcze przez nas zebrane. To znaczy, jeżeli jeszcze nie udało nam się zebrać pierwszego emeraldu, to te bonusy będą za każdym razem takie same. A jak już nam się o, uda, to wtedy już będzie jakiś kolejny rodzaj etapu. Może w ten sposób. Dobra, trzeba trochę, kurczę, korzystać z tego Tailsa, żeby jakoś sprytniej zebrać więcej. dziewięćdziesiąt sześć już zebrane, okej. To całkiem blisko do stu czterdziestu wymaganych. Więc może będzie szansa teraz to faktycznie zebrać? Jeżeli nie zrąbię. O, teraz po środku. Z lewej strony. Znowu? Tak, udało się, sto czterdzieści osiem. A poziom się jeszcze się dużo. <laughs> sto pięćdziesiąt sześć, no. Proszę, mój emeraldzik, pierwszy. No przynajmniej jeden zebraliśmy na ten odcinek. Hmm. I jeszcze dostaliśmy zdrowie, bo zdobyłem sto kryształów tych obrączy. Wow. Wydaje się, jakby ta gra była prostsza od pierwszej części. Ale no takie mam pierwsze wrażenie. Nie wiem, czy tak będzie. W ogóle jeszcze trochę i by nas, nas ten pająk w ogóle złapał. No, mielibyśmy troszeczkę po naszym zdrowiu. <laughs> W ogóle bez krążków. Skończyliśmy. Bo oczywiście postanowiły się nam sumować w punkty. <gasps> Nie o to mi chodziło. O, cholipka. A, krążek. Jeju, to jest ledwo powietrza. Um, uratujcie się czy coś? Aha, to jest zdrowie ukryte. Um. Dobra, szczerze mówiąc, to już mi nie przeszkadza, że w sumie tutaj wpadłem. Ale bardziej mi przeszkadza, bo nie wiem, jak się tam dostać. Eee, do góry? O, cholipka. Chyba muszę się wrócić troszkę. Do tyłu. A, jest tu skoczek, dobra. Nie jest tak źle, że tu spadliśmy, ale wydawało mi się, że... O, kurna, będzie nieco łatwiej. Ech. Typowe platformy jak w Raymanie, nie? <laughs> Wredniactwo, kurczę, spieczony, myślałem, że go złapię. A masz. Co to miało być? To nie jest jakaś pułapka? Dobra, nie wiem. Hmm. A teraz ciekawe, czy ja tam będę mógł się dostać drugi raz? Czy na przykład stwierdzą, że... E, tutaj jest spadek? Dobra. Czy na przykład stwierdzą, że już jak raz zebrałem bonusowe zdrowie, to już nie będzie go? Jest, to cały czas, dobra. To mogę farmić w takim razie. A czy nawet jak stracę tutaj przez kolce, to mogę się zawsze wrócić. Jeszcze mnie tak ciekawi, właśnie w związku z e, tym, że w pierwszej części mieliśmy raczej tak, że były dwa takie zwykłe poziomy i trzeci był zwykły plus boss. Oj. Eee, okej. A w tej części, no w pierwszym etapie, o, biedny Tails umarł. A w tej części właśnie, w pierwszym etapie były tylko dwa poziomy. W dodatku jeden bez... Znaczy właśnie, właśnie jeden z bossem, a drugi tak um, trochę bez. No tak, Tails umarł i do nas przyleciał z nieba. No. Całe szczęście, najlepsza postać, nieskończenie dużo zdrowia, więc może trochę poumierać i jej to wcale nie przeszkodzi. Co dobre, bo jak miał jeszcze kurczę pilnować życia z Tailsa, to by było tak um, średniawo. A, a tam był w ogóle checkpoint. O, ja pier... E, uratuję się z tego? O, dobra. <laughs> Tam był checkpoint, ale nie miałem wystarczająco krążków, e, pierścieni. Ale właściwie i tak by nie mógł z nich skorzystać. No naprawdę nienawidzę się. E, tam był już boss. E, no ta. Ta, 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 ta. Fajnie. <laughs> Szkoda, że tak późno zauważyłem, że tam był spadek, ale cóż, pierwszy raz tam byliśmy, więc trochę normalne, że akurat wpadnę w taką pułapkę. E, a tak już tak faktycznie widział, trochę to wyglądało, że miałby być boss, więc śmiesznie. O, nie gadaj, że to jest nowa... Nie, dobra. Zaraz już może nie zrobię tego. O, dzień dobry, Eggman. Eee, o co chodzi tu? On na nas... O, jakąś wodę zbiera. O, fuck. Aha. Czyli w ten sposób wygląda ten boss? Ojej, to będzie ciężko dosyć z nim wygrać. Znaczy ciężko, bo ciężko. No, wystarczy po prostu nie spaść, kurczę, w niefajne platformy, ale wydaje mi się, że środkowa jest zawsze bezpieczna.
Tak mi się wydaje. Więc po prostu trzymajmy się środka i spróbuję ponawalać tego przeciwnika. O, dobra. No tak, e, nie było tak ciężko. Kwestia tylko poznania. Ja pier... To się jeszcze przemieszcza. Dobra, skok potężnej miłości. Odblokowane zwierzątka. No, no to teraz już chyba będzie faktycznie wystarczająco na pierwszy odcinek. Udało nam się e, przejść aż dwa akty. Czego się nie spodziewałem przed rozpoczęciem nagrywania. A już w drugim odcinku akwatyczne ruiny. Czyli w poziomie z moim ulubionym soundtrackiem ze wszystkich gier Sonika, jakie powstały. No to dziękuję no, za oglądanie pierwszego odcinka. Zapraszam na kolejne filmy Sonika i innych gier i innych rzeczy. Na razie.